Kamieniołom Lipówka znów stał się areną ciekawego wydarzenia. Po raz kolejny władze samorządowe Rędzin i tutejszy ośrodek kultury zadbały, by wykorzystać walory tego niezwykłego miejsca. Tym razem pod nazwą MotoPoligon dwa tysiące dwadzieścia jeden zorganizowano bieg survivalowy i motocyklową jazdę konkursową. Wydarzenie było pierwszą gminną imprezą po dość długiej covidowej przerwie.
Niewykorzystany kamieniołom, jak widać, da się wykorzystać na różne cele. Biegaliśmy już tylko tak rodzinnie, teraz bardziej sportowo. Jeździliśmy rowerami czynnie, no a teraz dokładamy jeszcze motocross, także rozwijamy się, no i pomysłów jest sporo.
Trafiliśmy w pogodę, bo nie, ani upału, tak szczerze mówiąc, no jest gorąco, słońce jest, ale aż takiego upału nie ma, trochę wiaterku, jest przyjemnie, ludzi nam dopisało, zadowoleni są z trasy, trzeba przyznać, że mamy pochwały, co nas bardzo cieszy i myślę, że za rok powtórzymy taką imprezę.
W części biegowej imprezy wzięło udział łącznie ponad sto osób. Dzieci i najmłodsi rywalizowali w pięciu kategoriach wiekowych na około ośmiusetmetrowym dystansie. Starsi do pokonania mieli już natomiast pięciokilometrową trasę urozmaiconą zestawem przeszkód. Pokonanie jej musiało dać satysfakcję każdemu, bez względu na uzyskany wynik. Gospodarz zawodów także zdecydował się poznać ją ze szczegółami.
No, skala trudności jest, jak widać, kropla potu spadła i to nie jedna, myślę, że i nie tylko mnie. Udało mi się przemierzyć tą trasę wczoraj dwukrotnie, dzisiaj też, także jest dużo przeszkód, bardzo ciekawych, bardzo urokliwych. Sama natura sprawia tutaj, że nie trzeba dobudowywać niektórych rzeczy, po prostu sprawia trudności.
Trasa rewelacyjnie przygotowana, a pogoda po prostu miodzio, tak? Jest fajnie, chłodno, przyjemnie. Znaczy nie jest tak chłodno, ale właśnie ten deszczyk lekki podczas biegu i ta woda na koniec, coś wspaniałego.
Jakieś najciekawsze przeszkody?
Yy, najciekawsze, no fajna opona była, yy, fajny były płotek, yy, co jeszcze, no najcięższe były ewidentnie yy, podejścia pod górkę z liną, to po prostu wykańczało wszystkich, po prostu oddycha, odbierało dech w piersi.
Trasa bardzo fajna, przyjemna, dobrze oznaczona, dużo przeszkód. No i trudna czasami, bo te górki jednak, przejście przez samochód też było takie wiadomo. Trzeba było mieć siłę po górkach, żeby tam wskoczyć, wyjść.
Często bierzesz udział w takich imprezach?
Pierwszy raz w ogóle biorę w takich imprezach i będę brał częściej, bo fajna inicjatywa, fajna impreza. I fajnie, że coś takiego mogło być tutaj przede wszystkim.
Bardzo fajnie, trasa nie była taka jakaś szczególnie wymagająca. Dało się przeżyć.
Były jakieś takie trudniejsze momenty?
Nie, chyba z najtrudniejszych to były podejścia, bo wspinaczka była dosyć ostre podbiegi, także trzeba było się troszkę liną wspomagać, ale ogólnie bardzo fajna, ciekawa trasa.
A macie porównanie? Bierzecie udział w podobnych imprezach? Jak jest gdzie indziej? A to...
Ja to dopiero debiutuję.
Ja trochę biegałem jakieś Spartany, Runmageddony i powiem, że jak na pierwszy raz trasa fajnie zorganizowana, fajne przeszkody i oby tak dalej.
Bardzo ciekawie było, fantastyczna była trasa, pełna wyzwań. Ten strumyczek na końcu też był bardzo fajny, deszcz kropił, także dodatkowa atrakcja, było naprawdę bardzo ciekawie. Mam nadzieję, że będzie dużo więcej edycji, tutaj jakieś nowe przeszkody może jeszcze po drodze, także naprawdę impreza bardzo na spontanicznie, żeśmy tylko dostali cynk, że jest, jedziemy i naprawdę organizatorzy super pozwolili nam się trochę nawet zapisać dwie po jedenastej, także bardzo elastyczni, było naprawdę super. Bardzo dziękuję za tą imprezę.
Część popołudniową imprezy wypełniły zmagania motocrossowe. W tej rywalizacji uczestniczyło ponad dwudziestu miłośników ścigania się na ryczących jednośladach. W kamieniołomie Lipówka regularnie odbywają się treningi i zawody mini-żużlowe, a jak się okazuje, kibiców i osób uprawiających jazdę na motocrossie także w okolicach Rędzin nie brakuje.
Całą pasję zawdzięczam tacie i bratu. Od najmłodszych lat motocykle były w rodzinie. Zaczynałem od osiemdziesiątki piątki, od motorynki tak naprawdę, dostałem na Dzień Dziecka. Mieliśmy trud, sporo trudu, żeby przekonać mamę co do motocykli, ale udało się na szczęście, motorynką na Dzień Dziecka, jak mówiłem. Później była Kawasaki osiemdziesiąt pięć, sto dwadzieścia pięć, dwusetka K T M.
Organizatorzy zapewnili szereg atrakcji również dla tych, którzy bezpośrednio nie brali udziału w zawodach. Można więc było wysłuchać prelekcji, a nawet wziąć udział w praktycznych warsztatach pierwszej pomocy, które to zorganizowali harcerze. Klasa mundurowa jednej z częstochowskich szkół z kolei dzieliła się z uczestnikami ciekawostkami związanymi z militariami. Były też oczywiście atrakcje dla najmłodszych, no i małe co nieco dla podniebienia.